Jak pewnie dobrze wiecie, do Fortnite zostały dodane takie rzeczy jak rękawice War Machine'a, jetpack War Machine'a, a także działko samonaprowadzające. Moim zadaniem jest dostać się do sytuacji top trzy, używając tylko i wyłącznie tych broni. No nie wiem, czy mogę to nazwać brońmi, ale tylko tych itemów. Więc let's go. Okej, Jezus, znowu internet, lag. Mhm. Już to widzę. Dobra, żeby, żebyśmy zdobyli <clears throat> te rękawice, trzeba by polecieć gdzieś. Można jakąś nową miejscówkę chociaż. No nie, po, polecimy tutaj sobie. Tam na pewno jest, przynajmniej są dwie skrzynie, a też daleko jest od busa, więc nie sądzę, żeby tyle osób tam leciało. Um, Okej. Co tu się dzieje? Hmm, trzeba by zrestartować router. O kurde, ja tam nie, dole nie dolecę tam. Ja pierniczę. Ale nie, tutaj nikogo dosłownie nie ma. Dobra, na razie nie ma za bardzo jakichś mega hiperlagów. O! O kurde. Nieważne. Są ludzie. A on może brać broń, ja nie mogę. Wcale tak mało ludzi tutaj nie poleciało. Trzeba jak najszybciej znaleźć tą skrzynię. O kurde. No to się porobiło. O, nie mój, nie moje auto. Mniejsza z tym. O, to jest ten, to jest ten sam gość. Jak ja go bym zabił, to mega on tam do mnie wsiądzie? Dobra, nie, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Trzeba znaleźć skrzynię Avengers lub mityczną skrzynię, bo ze zwy... O ja! Ze zwykłych skrzyń to nie, nie, nie sądzę, żebyśmy, żebym coś takiego dostał. Okej! Tak. To się przyda, to się na pewno przyda. A ja bym tam poleciał na... No tam, gdzie był me Megalodon. Ale jeszcze żeby dla zasady sprawdzić, czy tutaj nic nie ma.
Mhm. Oj. Okej, teraz powinno być chociaż troszkę lepiej. Błagam. No i tutaj też jest ich sto miliardów. Hmm. O, skrzynka jakaś. Dobra, trzeba ją otworzyć. Błagam, jetpack jakikolwiek. Po co ja to zrobiłem? Przecież wszyscy teraz ją usłyszą. Wezmę sobie to leczenie. A muszę tylko mieć trzy sloty wolne. I coś mi się nie wydaje, żeby... Że, że znajdę ten... No, co? Te rękawice. To tak nie, nie sądzę, no. Sobie przełożymy. To też potem przełożymy, okej. Ale nie, teraz to ja mam za dużo. To... Nie no, a może byśmy tak zrobili, że mogę wziąć jedną, jedyną broń. Na przykład? Nie, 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 nieważne, nieważne. Trzeba znaleźć skrzynię. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Czemu? Aaaa! Czyżby to było tutaj skrzynią? Hmm. Ale wydaje mi się, że na każdej większej miejscówce powinna być skrzynia. O. Błagam. Niech tutaj coś będzie, no. Jeszcze zobaczę, zobaczę. Nie no dobra, bo już strefa idzie. Ostatnia. Mega. Ja, ja muszę stąd uciekać, bo tu strefa idzie. Mini pistolecik. Pociąg. Co będzie w pociągu? Dobra. Czy o? Nie. Nieważne. Czemu mogłem użyć Fiza?
Następna skrzynia, z której na, znowu pewnie nie dostanę żadnej broni Ironmana. Znaczy nie Ironmana, War Machine'a. No nie, tego tylko brakowało. Jak zawsze nic. Nie! Nie. Trzeba teraz z, z, szybko autko znaleźć. Jakiegoś brum brum. Tak, tego. Ja muszę przestać otwierać te zwykłe skrzynki, bo nic i tak z nich nie dostanę. Gdzie tu może być skrzynia Avengersów? Jezus Maria, tutaj też są ludzie właśnie. Tu. Jest trzydzieści, są trzydzieści trzy osoby, a ja nadal nie mam żadnej broni. Żadnej. Błagam. Jest! Jetpack! Czy to jest jet... To jest jetpack. Jest już lepiej, jest już zdecydowanie lepiej, bo mogę... Mam czym się przemieszczać. A jednak nie mam broni. Ten challenge za chwilę zamieni się w challenge. Yy, wygraj bez żadnej broni. Tam jest chyba skrzynia Avengersów. Czy to skrzynia Avengersów? Tak, to skrzynia Avengersów. Uhuhu, no to się naszukam. Wydaje mi się, że tu była skrzynia Avengersów. Nie, ten mecz jest po prostu stracony już. Ale to też nie jest skrzynia Avengersów. Jeszcze będę musiał wygrać z tym plecaczkiem nędznym. Dobra, może nie. Jest! Działko! War Machine. Dobra, coraz pomyślniej się tam um, układa. Mam jako, jako tak, co, cokolwiek mam. Ogólnie to można kupić? Jakby. Dobra, nieważne. No, wezmę sobie to. Cieka- ciekawe, czy można kupić. Czy, czy jest jakiś bot? Który może...
Rękawice na przykład, bo ja jeszcze... No dobra, to tarczę. Jeszcze nigdy w tym sezonie nie miałem tych nowych rękawic. Niby to działko jest dobre, ale no... Nie wiem, po chyba pięć zadaję. Po pięć? Sekund. Aha, mega. Dobra, nie wiem. O kurczę, czy to jest moja szansa na cokolwiek? Są dwa działka. No ale jak zawsze te, te zostały zabrane. Rękawice zostały zabrane. Ej, banan. Co tu jest? Penta. Coś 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 tak. Ja tym samym działkiem nie za... nie z... Who will get Venom? Błagam. Gituwa. A, a to... Dobra, będę musiał po prostu za- zabijać ludzi tym. Dobra. Myślałem sobie, jakie ognisko, co ktoś tu... Shit. Gdzie są skrzynie? No nie, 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 to... Jak ja tutaj trafiłem? To jest medalion! To jest medalion! To duma, Jezus Maria, jeszcze sama... Mieć. Jezus. Jest trzynaście osób! trzynaście! Czy to coś zwiastuje? To zwiastuje, że mo może jeszcze ten challenge jakoś zrobię, wygram. Kurde, ale już skrzynek Avengersów już nie ma. Ale szczerze mówiąc, meda... No dupa. Niby to. Dobra, to są jakieś boty. Nie wiem, chłop miał dwadzieścia H P. Sobie wymienię na szlak. Nie, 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 drzewko. To.
Gdzie są te rękawice? Mam nadzieję, że znajdę je na przykład jak, jak ktoś zginął i miał te rękawice, jak ktoś też już, już je miał. Nie. Będę musiał wygrać z samym tym działkiem. Nie wygrać, ale to była sytuacja to trzy. Nie wiem, Skybase próbować? A, oni ska- robią Skybase. Mm-hmm. No, koledzy nie, nie takie, nie, nie wiem, czy to ale coś. <laughs> Jak sobie posiedzę, za chwilę dostanę. Błagam, nie miejcie nic do spadania. Okej, trochę to dziwne, ale tam gościa widzę nawet. To ja myślę, że to jest bananek. No i był. Ciach. Ja myślałem, ja myślałem, że myślałem, że słyszę kroki. Tak, bo mia jednak miałem rację, słyszę kroki. Dobra, porą bym może go podjechał. Czy to nie ja podjadę, czy tylko moje działko? O, słyszałem go. Sobie otworzę skrzynię, a jak on będzie... Nie wiem, po co ja to zrobiłem, ale... Nie wiem. Mysiu, pysiu. Znaczy, dobra, nie. Gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś, człowieku? Coś nie sądzę, dostałem na pewno. Co to może być? O kurde, to jest... Nie! Osiem. Nie!
Fuck. Mm. No chłop miał cały mityczny ekwipunek, no jak ja miałem poradzić sobie z jednym działkiem? No dobra, no to co, co, co tutaj zrobić? Do następnego filmu i pa!